Cześć widzowie, to moja druga piosenka pod tytułem Freddy's Fazbear's Pizza. W mrocznych Freddy's Fazbear's Pizza animatroniki kryją swe twarze. Bonnie, Chica, Foxy, Freddy gotowi na przerażającą noc. Five Nights at Freddy's, gra, która przeraża i porywa. Skryj się w cieniu, bądź cichy jak mysz, bo animatroniki są na tropie. Maskę zakładaj, by ich zmylić. Drzwi zamykaj, by ich powstrzymać. Lecz uważaj, bo bateria słabnie, a wtedy nadziei twój koniec. Five Nights at Freddy's, gra, która przeraża i porywa. Skryj się w cieniu, bądź cichy jak mysz, bo animatroniki są na tropie. Golden Freddy, duch z przeszłości, nawiedza cię w twoich koszmarach. Marionetka ciągnie za sznurki, ukrywając się w ciemnych zakamarkach. Noc po nocy walcz o przetrwanie, przerażenie rośnie, a ty się chwiejesz. Każda minuta to wieczność, animatroniki nie ustępują. Five Nights at Freddy's, gra, która przeraża i porywa, skryj się w cieniu. Bądź cichy jak mysz, bo animatroniki są na tropie. Świt w końcu nadchodzi, animatroniki wracają do snu, ale koszmar pozostaje. Five Nights at Freddy's cię połknął.